I witajcie ponownie. No wybieramy, cały czas wybierałem tą szkołę ponadpodstawową. No i żeby tą szkołę wybrać, no to może najpierw zastanówmy się, co taki ósmoklasista jak wy ma do wyboru. Zacznijmy od na przykład technikum. Nie? Jednym z wyborów, jednym z rodzajów szkoły ponadpodstawowej to jest to technikum. Na dzień dzisiejszy technika są pięcioletnie i po ukończeniu technikum otrzymujecie oczywiście, jeżeli zdacie wszystko, co potrzeba, to po pierwsze możecie uzyskać świadectwo dojrzałości, czyli egzamin maturalny i tym samym wykształcenie średnie, a dodatkowo technikum zapewnia nam uzyskanie, umożliwia może tak, umożliwia nam uzyskanie zawodu, czyli dyplomu technika i właściwie tyle. Czyli pierwszy z rodzaju szkół, który możecie wybrać, to jest to liceum, technikum, przepraszam, technikum pięcioletnie. Idziemy dalej. Drugi rodzaj szkoły to jest to liceum i tutaj ogólna nazwa liceów to są licea właśnie ogólnokształcące. I jeżeli to liceum jest ukończone, to również macie świadectwo dojrzałości, jeżeli jest zdany egzamin maturalny i wykształcenie średnie. No i tyle. I często zapominana trochę szkoła, tak zwana szkoła branżowa, dużo częściej nazywana szkołą zawodową. I tutaj uczycie się konkretnego zawodu. Po prostu macie konkretny fach w ręku, jeżeli tą szkołę kończycie. Oczywiście również są egzaminy dotyczące tego zawodu. No i właściwie tyle, nie ma się tutaj co za bardzo rozwodzić. Natomiast której szkoły byście, czy tam którego wyboru byście nie dokonali, czy to będzie technikum, czy to będzie liceum, czy to będzie szkoła branżowa. Zawsze następnym pytaniem będzie, jaki profil w tej szkole należy wybrać. Wydaje mi się, że na początku wyboru albo w momencie, kiedy stoicie przed wyborem, dużo ważniejsze jest to, żeby się dowiedzieć właściwie, co macie do wyboru, jakie są technika licea, jakie są szkoły branżowe. Nie wszyscy muszą iść i kończyć właśnie jakąś szkołę średnią, gdzie potem jest ta matura czy egzaminy zawodowe. Może to być po prostu właśnie ta szkoła branżowa na przykład.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes.